Siemandero, polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jesteśmy na takiej miejscówie. W poprzednich dwóch odcinkach, toczy się to trzech odcinków, zobaczycie o co, co tu się wydarzyło. Taka wystawka, takie rzeczy. Proszę, proszę, co złego to nie my, jest jeszcze normalnie przejście. No. <clears throat> No, no i tutaj dwie, dwie te torby w poprzednich odcinkach sobie zobaczcie. Na dnie wyskoczyły drobne elementy, biżuteria jakaś. Patrzcie, to może, co to jest w ogóle? Może być złoto nawet. O, pozłacane, trzeba to wszystko obejrzeć dokładnie, co może na bazę zobaczymy. Chcecie to zanalizować na bazie, tą biżuterię? Ale kabelki jeszcze do kabelków tutaj. Normalnie biżuteria. Kieta. Co to jest? Nie wiem. Nie wiem, co to jest. Ale tu jakieś łańcuszki, ty. Tam może być złote serce. Zobaczymy to na bazie. Delikatnie trzeba, to trzeba wziąć na bazę. Są też pieniążki jakieś, te monetki jakieś są, wyrzucili. W ogóle, atka, zobaczymy to na bazie. Weźmiemy to na delikatnie i zrobimy podsumowanie na... A zegarek wyrzucili. D N S, to możemy teraz zobaczyć. D N S-a, co to jest D N S? Dobra firma? Wariatka. Nie, słaba. Stainless steel. Stal nierdzewna. Co oni wyrzucają te śmietniki, zegarki. Tutaj ta Festina, to ja sobie dla siebie wziąłem ten zegarek, bo nie miałem. Festina taka z hasioka. No i dobra, lecimy dalej. To wezmę na bazę i podsumujemy wszystko na bazę, bo tu muszę zobaczyć do-, dokładnie, się przyjrzeć, się przyjrzeć temu. Nie wiem, co to jest, czy pozłacane może, jak myślicie? To trzeba zobaczyć na bazie. Dobra, ja to biorę na bazę, wszystko pakuję, wszystkie nasze znaleziska. Jak jesteście ciekawi, zobaczcie dwa poprzednie odcinki. Zobaczcie, co się wydarzyło na tej miejscówce i w ogóle polecam e, resztę odcinków wcześniejsze, bo naprawdę dzieje się na tych śmietnikach tajemnicze rzeczy, jeszcze większe niż w tej strefie Roswell całej, prawda? Gdzie tam U F O jest. No tu, tutaj to w ogóle jeszcze też na hasiokach jeszcze większe się rzeczy dzieje niż w tym U F O całym. No i dobra, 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 biżuterię zaraz podsumujemy. Dobra, trzeba się spakować. Do kartonu chyba wszystko, nie? A potem tak już pomyślimy. Lecimy dalej. Polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jesteśmy jedną wielką rodziną śmietnikowych artystów, pamiętajcie o tym. Nie zapominajcie o tym, wspieramy się, będziemy się wspierać do końca wszechświata i jeszcze więcej.
I siemanko w śmietnikowej kuchni. Wróciłem właśnie z terenu, żeby przejrzeć, co ta zawartość dna tego kartonu śmietnikowego. I taki byłem rozbawiony tym smokiem, tą maską tego gada, że zlekceważyłem te rzeczy praktycznie, które są na dnie. A bardziej nie zlekceważyłem, tylko jak jest dużo szczegółów, to i drobnych drobiazgów, no to żeby był spokój, to zabieramy to na bazę. No i zobaczcie, jestem po prostu w szoku, bo możliwo, możliwe, że zapowiada się na trochę sreber. Zobaczcie, co tutaj się kryło na, na dnie tego kartonu. Normalnie shocking. Ja myślałem, że to będą monetki, jak, jakieś, jak widzę korony, no to już mówię, a ale tutaj dwie korony, jedna, co wyrzucili tu jeszcze dziewięćdziesiąty pierwszy rok, e, korona z dziewięćdziesiątego pierwszego, dwa osiem, a to ty dziewięćdziesiąty trzeci, e, ładna, z takim lwem. Wszystkich detektorystów po-, pozdrawiam. Co oni wyrzucają na te hasioki? Jakieś takie cudawianki. Co to jest w ogóle? Jakiś Volvo. Volvo Brelok, taki fajny. To nie weźmiemy, tej wtyczki do uszów. To nie, to też do hasioka pójdzie. Breloczek Ukrainy Kijów. Takie cuda wyrzucają na polskie hasioki. Ten zegarek G N S. Co my tu mamy? To też, to już to pokazałem wam od razu w poprzednim odcinku. Jedna z większych rzeczy. Dwa złote. To od razu chciałem jeszcze czas do ósemki wykorzystać. Zdążyłem to chwycić. Kolczyk z koralem. Yy, z perłą chyba, nie wiem. Ale nie wiem, czy nie jest pozłacany. Nie ma żadnych sygnatur, nie ma nic. By było trzeba go trochę po-, podetrzeć. Bo jakby wyskoczyło, czy pomiedziany. Ja nie wiem jak to. Trzeba to sprawdzić, ale co to jest, słuchajcie? Jest to napis? Czy to tak tylko podrap... A nie, jest napis normalnie, ty. Tam coś pisze. Ale co to jest? Ja zrobię zdjęcie. Nie wiem, nie wiem czasami, czy nie siedem, siedem, osiem, siedem, dziewięć, jeden, osiem. Słuchajcie, nie wiem. jeden, jeden, osiem albo siedem, osiem. Ale tu jest napis. Porobię zdjęcia w innym tle.
Ale jakby to było srebrne, pozłacane, to masakra kieta. Na rękę akurat by się przydała taka, czy to damska jest, jak myślicie, ale fajna, zapięcie jest kompletne. Bransoletka na rękę kompletna, co oni wyrzucają? Co tu jest? siedemdziesiąty dziewiąty rok, dwadzieścia lirów. Fajne stare monetki, o, z taką głową. Pozdrawiam wszystkich detektorystów. Musimy się wybrać na plażę gdzieś w tym roku, czy na poszukiwania. Kto ma wykrywacz? Jak ktoś ma wykrywacz, to lecimy na poszukiwania. dziewięćdziesiąty siódmy. O, fajne. Starsze monetki. Kto ma wykrywacz z was? Ja wam mówię. To pojedziemy. Mam fajną taką miejscówę. Historyczną, mega. Drugi kolczyk. Nie, to jest ten jeden. O, akurat. Przy perle. Trzeba perle, perle trzeba do, dosztukować. Co oni tu jeszcze wyrzucili? pięćdziesiąt giera. Dwie korony z dwa tysiące siódmy. Tu już młodziej. Tutaj te mnie zastanawiały, bo widziałem właśnie, zaskoczyło mnie to, bo widziałem te yy, kwadraciki takie zawsze, co są próbowe. Ale to chyba, co tu jest? M. A nie, dziewięć dwa pięć, M I M, ty, pisze, M I M dziewięć dwa pięć. No, sreberko. Kurde, fajny. Taka celebrytka srebrna, ale zer... Czy cała? Nie jest łańcuszek tu. Ona taka ma być. Jak to się wiesza? Czekajcie, czekajcie. Jak to zawiesić? Srebrna celebrytka, M I M dziewięć dwa pięć, ale jadka. Bez trzymanki to są. Fajne. Kurczę, nie. Czekajcie chwilę. Sprawdzimy to tak. Gdzie to jest? Ciekawe, czy całe jest. Ty, to może być całe nawet. Nie. Nie wiem, chyba nie. Tu coś przebiło. Hmm. Nie wiem. Możliwe, że... Tak, na rękę jakoś. No, zawieszenia są, także... Może być, że to jest takie. Czekajcie. Sprawdzimy to tak.
Ale dobra, porobię zdjęcia na koniec, to zobaczycie na zdjęciach. Dokładnie. Jest taki łańcuszek. Prawdopodobnie sreberko, czyli mamy jedno. Tak, bo dziewięć dwa pięć, no nieprawdopodobnie. Jedno sreberko. Tutaj też może być druga kieta srebrna. Także dwie kiety, już to dwa sreberka. To co to jest? Kolczyk. Ale taki, nie wiem. Chyba nie ma. Nie widzę nigdy próby. Tutaj taka blaszka. O, jest ten kwadracik właśnie. I tak od razu mi... W... A, to jest, pisze. Ale próba po druga strona będzie, czy nie? Jest, patrz, dziewięć dwa pięć. Jest dziewięć dwa pięć. Kolejne srebro. Ale też niekompletny teraz ten. Hm. Kolejny. Kolczyki srebrne? Nie wiem, nie wiem, próby. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Mogą być bez próby nawet, nie? Srebrne, czy nie? Ale no na pier pierwszy... Robię to komisyjnie, dlatego jak coś się zmieni, to w tytule tam dodam, nie? Ale wolę to z wami zrobić komisyjnie. A feningi? pięćdziesiąty, ty! Stary fening z pięćdziesiątego roku. Seria J, trzeba sprawdzić. Detektorzyści, pozdrowionka. Wszyscy poszukiwacze w ogóle. Tu co jest? jeden, dwa franku. sześćdziesiąty piąty. Fajne monetki. Pół franka z sześćdziesiątego piątego. Tutaj grosiwa do grosiw. Ja tutaj odkładam te grosiwa zawsze, wiecie? Grosiwa to odkładam zawsze tutaj. O. Znowu pojedziemy, no nie? A tak w ogóle to ostatnio przechodziłem, nie powiedziałem wam. Przechodziłem i wpadł taki, ty, Predom Zelmer. Wyrzucili, nie, nie miałem kamerki, ale Predom taki Zelmer. I co, zobaczcie. Wiecie, dlaczego go wziąłem? Kompletny, stan, stan fajny. Takie rzeczy wyrzucają na polskie hasioki. Predom Zelmer. Zawsze one są w częściach jakieś, prawda, albo pęknięte, albo silnik ktoś wyjął, a ten Predom Zelmer normalnie wielkie komisyjne odpalenie. Predom Zelmer, patrzcie. To przy okazji tak wam pokażę, co oni wyrzucili na ten hasiok, co, co udało się, udało się normalnie. O. Fajny, nie? O. No przełącz tam.
I on normalnie dmucha. To jest dmuchawa. Dlaczego on dmucha? Nie ma przełącznika gdzieś tu? Dmucha ten zegar. On się nie przełącza nigdzie tu? Trybum? Co to w ogóle jest? Predom, siedemdziesiąty piąty rok. Nie wiem, dobra, ale nie wiem, dlaczego on dmucha. Nie sprawdzałem, czy dmucha, czy nie wcześniej. Co oni dalej rzucili? Kabelki. Co tu jest? O, dalej monetki. Jedna korona. dziewięćdziesiąty trzeci. Ekstra. Jakiś kluczyk. Nie wiem, czy wezmę. Jest tu do tego kluczu. To nie weźmiemy. To weźmiemy. To weźmiemy. Ten kluczyk weźmiemy. Taki pozłacane to jest, jak myślicie? Ty może być pozłacany, czy nie wiem, czy pomiedziany. Może być pozłacany, nie? Jak myślicie? Nie wiem, nie, nie ma próbki nigdzie? Nie ma, ale są dwie sztuki, czy jedna? Jedna sztuka. Tak już tutaj, o, na tutaj. Powiem wam, kiedyś, kiedyś się znalazło takie, ale to nie, to nie, to nie jest podobne chyba, nie? Ciekawe, czy te rzeczy są pozłacane. Bo akurat tak na wierzchu tutaj leży, mi się przypomniało z kiedyś. I dalej monetki. dwa tysiące trzeci. Jedna korona. Nie wiem, czy mam... A, tu fajne. dwadzieścia H. dwa tysiące pierwszy. dwadzieścia H jeszcze chyba. pięćdziesiąt giera. Kluczyki jakieś. Srebro? Nie wiem. Takie jakieś. Co to, to tutaj jest jeszcze? O, to może być złote, ty, czekajcie. O tutaj. Jedyne co, patrz. To ukrył. A, miś. Ty, ten miś nie złoty? Ciężki jest nawet. Czy ten miś może być złoty? Nie, nie wiem, czy co myślicie? Trzeba go sprawdzić będzie. Ale nie, bo chyba czarne wychodzi. Ja nie wiem. Sprawdzimy. Miś jest taki. A serduszko, nie ma próby? Ale może być pozłacane. Chyba jest pozłacane. Ale ono może mieć próbę. Tylko może było na wisiorku, ja nie wiem. Magnes przyciąga? Gdzie jest magnes? Czekajcie, to sprawdzimy tak. O! Zawieszkę od misia przyciągnął, ale misia nie przyciągnął. A to nie przyciąga. Dziwne to jest. Sprawdzimy to. Nie wiem. Tutaj co jest? O, bra-, jakaś bransoletka, jakiś reniferek. Co to jest? Co oni tu wyrzucają na ręki? Dobra, i jakiś bibelot, ale też niekompletny, ale ten reniferek fajny. Co on się zaplątał? Nogi mu się zaplątały.
Taki reniferek wyskoczył. Tak jakiś krzyż. O, co, co to jest? Ma jakąś tą? Kwadracik z bitką? Nie ma. To zwyklak jakiś jest. Kolczyki? Też zwyklak jakiś chyba. A to? To może być srebrne jeszcze, powiem wam. Bo przebi-, bo jakby, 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 o. Takie coś. A tu, o, co to jest? O, celebrytka. Czarny polo, czyli to już chyba coś czuję, że to jest, ale próbę. Może tu był, będzie na tym tym. Jest. Próbka jest, pewnie dziewięć za pięć. Ale ta jest chyba kompletna, bo da się ten. Mamy jeden kompletny. Fajnie, chyba kompletny łańcuszek. Srebrna celebryta z koniczynami. Ekstra. Muszę inny podkład zrobić, to wam porobię zdjęcia, dobra? Jest coś jeszcze? Tutaj jakieś śrubki, tu to. No i tyle. Ten kolczyk? Nie ma próby. A to? Patrz, jaki koń fajny, ty. Fajny ten koń, nie? Ekstra. No i dobra, takie znaleziska, lecimy dalej, ja to zbieram. Znaczy co? Raz, dwa, trzy, trzy srebra, cztery, mo-, możliwe, że cztery. I to może... Ty, a ten koń nie jest srebrny? Kurczę, no właśnie. Magnes przyciąga? Stąd, stąd to magnes nic nie przyciąga, powiem wam. Stąd, a to, to nie weźmiemy. To do wyrzucenia do, do hasioka pójdzie. Tu, o. Dobra. No i taki bilans znalezisk. Lecimy dalej, może jeszcze spróbuję jakąś sesję zrobić. No i co? No i lecimy dalej. Do zobaczyska na rejonach.